Autopromocja.
Klinika Piękna. Jak żyć zdrowo? Jak dbać o piękny wygląd? Co wybierać, a czego unikać? Klinika Piękna. Spotkania ze specjalistkami, rozmowy z lekarzami i ekspertami, porady, ciekawostki, diagnostyka i leczenie. Klinika Piękna. Codziennie od poniedziałku do piątku po trzynastej w Radiu Super F M. Zaprasza Nina Manduk-Czyżyk. Sponsorem programu Klinika Piękna jest Klinika doktor Osadowskiej. D R myślnik osadowska kropka p l.
Autopromocja. Reklama.
Drogi bywają różne, ale jakie to ma znaczenie, gdy zmierzasz do celu swoim nowym B M W, które wziąłeś jak w abonamencie z umową na dwa lata i niską miesięczną ratą o stałym oprocentowaniu. Skorzystaj z wyjątkowej oferty finansowania i wjedź w nowy rok z elektrycznym B M W i cztery już od dwóch tysięcy czterystu złotych netto miesięcznie lub w leasingu sto jeden procent. Sprawdź modele gotowe do odbioru w naszym salonie. Dealer B M W Bońkowscy Szczecin zaprasza. Ustowo pięćdziesiąt pięć i Hangarowa siedemnaście. B M W. Radość z jazdy.
I N G to twój asystent, który przypomni,
Żeby założyć konto osobiste w I N G.
Podpowie,
Zrób to metodą na selfie, to dostaniesz do pięciuset złotych w promocji.
Poinformuje.
Teraz dodatkowo sześć procent na koncie oszczędnościowym.
Oprocentowanie zmienne obliczane w skali roku obowiązuje dla kwot poniżej dwustu tysięcy złotych przez trzy miesiące od założenia otwartego konta oszczędnościowego w P L N w ofercie specjalnej Bonus na start. Regulaminy I N G Banku Śląskiego Bonus na start oraz promocji Załóż konto i zyskaj dostępne na I N G kropka P L.
Teraz w Lidlu milion złotych do wygrania w Lidloterii. I co tydzień dwadzieścia pięć tysięcy złotych, a co godzinę bon na zakupy o wartości pięciuset złotych. Zrób zakupy w Lidlu za minimum dziewięćdziesiąt dziewięć złotych z wyłączeniem artykułów wskazanych w regulaminie. Zarejestruj paragon na lidloteria kropka p l i zachowaj go do losowania miliona złotych. Dlatego zakupy robię w Lidlu. Loteria trwa od piątego lutego do dwudziestego dziewiątego marca. Regulamin oraz informacje o artykułach wyłączonych z akcji na lidloteria kropka p l i smoler kropka p l.
Po reklamie.
Minęła godzina dziesiąta, tu wasze Radio Super F M i wiadomości.
W Sejmie wniosek o wotum nieufności wobec ministra sprawiedliwości. Myśliwi dołączyli do rolników, by wspólnie blokować drogi. Norwescy skoczkowie bez trenera sami domagali się zmian.
Super F M. Wiadomości.
Agnieszka Trojanowska, B I S. Wnioskiem PiS o wotum nieufności wobec ministra sprawiedliwości.